Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. Dzisiaj po raz kolejny przychodzę do Was z bardzo ciekawym odcinkiem. Porozmawiamy o tym, dlaczego jeszcze do niedawna najlepiej sprzedającym się samolotem świata był samolot, który został zaprezentowany światu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, pięćdziesiąt trzy lata temu. Myślę, że większość z Was dobrze wie, o jakim samolocie mówimy. Boeing siedem trzy siedem, najpopularniejszy pasażerski samolot świata. Jeśli lecieliście linią Ryanair po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, z pewnością mieliście styczność z tym samolotem. Maszynę tą posiadają również polskie linie lotnicze. Obie firmy zamówiły najnowszy model siedem trzy siedem od Boeinga, który bazuje na modelu, który w swojej pierwotnej wersji powstał ponad pięćdziesiąt lat temu. Jego projektanci nawet już dawno nie żyją. Dlaczego Boeing tak silnie zostaje przy tym modelu? I dlaczego linie lotnicze tak chętnie kupowały ten samolot? No właśnie, kupowały. Sytuacja w dwa tysiące dziewiętnastym roku mocno się zmieniła. W tym odcinku porozmawiamy o samolocie, który zdecydowanie zmienił świat. Zapraszam do oglądania. Geneza powstania siedem trzy siedem sięga tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to do służby wszedł rewolucyjny Boeing siedem dwa siedem. Jednak w momencie wprowadzenia go, Boeing od razu widział kolejną lukę. siedem dwa siedem miał trzy silniki, daje to dużo większą moc, dzięki czemu samolot mógł zabrać więcej pasażerów. Jednak taki samolot spala dużo więcej paliwa niż samolot z dwoma silnikami. Tutaj miała być okazja dla siedem trzy siedem, krótkie trasy, na których nieopłacalne byłoby latanie paliwożernym trzysilnikowcem. No właśnie, tylko jeśli siedem dwa siedem miał trzy silniki, to siedem trzy siedem musiał być mniejszy, jeśli miał być produkowany w tym samym czasie co siedem dwa siedem, ponieważ korzystałby z silników o podobnej wydajności i po prostu nie wzbiłby się w powietrze. No i właśnie dlatego pierwszy projekt siedem trzy siedem przewidywał, że ten będzie zabierał od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu pasażerów i będzie latał na dystansach około tysiąca kilometrów. No tylko pięćdziesiąt sześćdziesiąt pasażerów to bardzo mało. Na konsultacje w sprawie nowego produktu udali się przedstawiciele Lufthansy, którzy byli chętni na regionalny samolot, jednak nie na taki mały. Negocjacje się udały. Boeing potwierdził projekt siedem trzy siedem, który będzie miał pojemność do stu pasażerów. W efekcie Lufthansa zamówiła dwadzieścia dwa samoloty. Miesiąc później United zamówiło czterdzieści maszyn. Nie było odwrotu, siedem trzy siedem musiał powstać. Zauważyliście, że bardzo dużo samolotów Boeinga wygląda bardzo podobnie? Najłatwiej to zobaczyć, gdy spojrzymy na przednią szybę. Nie jest to przypadek. Boeing nie wymyślił siedem trzy siedem z kapelusza. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku inni producenci kończyli już swoje projekty takich samolotów. I aby Boeing mógł zgarnąć kawałek tortu, musieli się po prostu śpieszyć. Szkoda było czasu i środków na projekty rzeczy, które i tak się sprawdzały w innych samolotach. Aż sześćdziesiąt procent części pierwszego siedem trzy siedem pochodziło z siedem dwa siedem. Czyli w efekcie wychodzi na to, że najpopularniejszy samolot świata wywodzi się z jeszcze starszej maszyny.
W czasie patentowania pierwszego projektu postanowiono przenieść silniki pod skrzydło. I to był wtedy strzał w dziesiątkę, który pozwolił temu modelowi przetrwać tak długo, ponieważ razem z rozwojem silników turbowentylatorowych maszynę było dużo łatwiej przystosować do większych silników niż konkurentów, takich jak D C dziewięć. Jednak to, co pozwoliło im wygrać próbę czasu, doprowadziło również najnowszą wersję samolotu do upadku, ale o tym zaraz. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku pierwsze samoloty trafiły do klientów. Samolot szybko stał się popularny, jednak z początkiem lat siedemdziesiątych projekt był bliski zamknięcia. Samolot się nie sprzedawał. Wcale. Program uratowało wojskowe zamówienie, a wkrótce rozpoczęła się wyprzedaż nierentownego projektu, którym były zainteresowane tylko linie afrykańskie, dzięki czemu produkcja mogła trwać dalej. Boeing próbował odzyskać klientów, jednak działania nic nie dawały. Po prostu samolot nie był potrzebny na centralnie sterowanym rynku lotniczym w Ameryce, która była głównym rynkiem zbytu dla Boeinga. I wtedy nadeszła deregulacja rynku lotniczego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, która między innymi zabiła linię Pan Am, ale również dała projektowi siedem trzy siedem drugie życie. Linie musiały sobie poradzić w nowej teraźniejszości. Nagle okazało się, że potrzebujemy ekonomicznych samolotów. Sprzedaż szła na tyle dobrze, że Boeing postanowił odświeżyć samolot i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku powstał siedem trzy siedem Classic. Zobaczcie, że już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku wypuścili wersję Classic. Zobaczcie, jakim ciekawym zjawiskiem jest produkcja tego samolotu do dzisiaj. Wszystko szło świetnie, jednak z czasem produkcja znowu zaczęła spadać. W międzyczasie Airbus postanowił przejąć część tego rynku, wypuszczając nowoczesnego Airbusa A trzysta dwadzieścia, który swoją technologią miał zawstydzić przestarzałego siedem trzy siedem. Jakie było rozwiązanie? Kolejny lifting. I tak powstał siedem trzy siedem nowej generacji, czyli samolot, który pozwolił Ryanairowi oraz wielu innym tanim liniom lotniczym odnieść sukces. Samolot jest produkowany do dzisiaj. Z fabryki wyjechało już prawie siedem tysięcy sztuk, co czyni siedem trzy siedem N G najpopularniejszym samolotem pasażerskim świata i nic nie zapowiada, aby coś się miało w tym temacie zmienić. I tutaj wchodzi nam wątek odcinka, w którym rozmawialiśmy o potencjalnym upadku Boeinga. Airbus wprowadził A trzysta dwadzieścia neo, który z miejsca stał się hitem, ponieważ pozwalał liniom ograniczyć spalanie poprzez zamontowanie w nim nowych, większych silników turbowentylatorowych. I tutaj ujawnił się problem, który wcześniej pozwolił siedem trzy siedem przetrwać przez tyle lat. Skrzydła siedem trzy siedem są osadzone bardzo nisko, przez co siedem trzy siedem nowej generacji miał spłaszczony silnik. Oznaczało to, że większy silnik po prostu już się nie zmieści.
Boeing postanowił wysunąć silnik w przód oraz do góry, a zmienione właściwości samolotu zniwelować oprogramowaniem, które okazało się wadliwe. W efekcie najnowsza wersja siedem trzysta siedem MAX po dwóch ogromnych katastrofach jest uziemiona i nic nie zapowiada się, aby samoloty wróciły do służby. Co więcej, produkcję wstrzymano, a zamówienia spadły do kompletnego zera. Więcej o tym dowiecie się z odcinka, czy Boeing upadnie w dwa tysiące dwudziestym roku. Teraz wróćmy do tematu. Jednak zanim okazało się, że siedem trzysta siedem MAX jest wadliwy, to linie rzuciły się na ten samolot, który bazuje na pięćdziesięcioletniej maszynie. Powodów, dlaczego linie kupowały siedem trzysta siedem MAX zamiast nowoczesnego Airbusa A trzysta dwadzieścia neo było kilka. Przede wszystkim cena. siedem trzysta siedem jest dużo tańszy od A trzysta dwadzieścia, który co prawda jest dużo nowocześniejszy, jednak dla linii wykonującej krótkie trasy nie miało to aż takiego znaczenia. Taki samolot wykonuje dużo więcej lotów niż szerokokadłubowy samolot, przez co ma dużo większy przebieg, ponieważ ten jest liczony jako cykl startów i lądowań, zamiast przelatanych godzin. Aby Boeing mógł tanio sprzedawać samolot, musi go tanio produkować. Airbus jest droższy, ponieważ producent musiał wydać ogromne kwoty na badania oraz rozwój projektu. Boeing wydał dużo mniej, ponieważ po prostu odświeżył maszynę, którą projektują od dekad. Dzięki temu, że produkują go już tak długo, mogli do perfekcji obniżyć koszty produkcji. Mówi się nawet, że przy bardzo dużym zamówieniu sprzedawali siedem trzysta siedem MAX poniżej pięćdziesięciu milionów dolarów, gdzie cena jednostkowa Airbusa A trzysta dwadzieścia neo to sto dziesięć milionów dolarów. Co prawda nikt nie zamawia jednej sztuki i negocjuje cenę, jednak zobaczcie na tą różnicę. Jednak Boeing, rozpoczynając produkcję siedem trzysta siedem MAX, wiedział, że coś już tu nie gra. Projektanci oryginalnego samolotu, który po raz kolejny unowocześnią, już dawno nie żyją. Samolot niemal pamięta pierwsze lądowanie na Księżycu, czy wystąpienie Nixona przy murze berlińskim. Po raz kolejny będą brnąć w tą starą konstrukcję, zamiast spróbować wyprzedzić europejskiego konkurenta. Jednak prawda jest taka, że po prostu mieli związane ręce. Nowy projekt byłby ogromnym ryzykiem. Gdyby przerzucono środki na projekt nowego samolotu, Airbus miałby czyste Eldorado, dostając kolejne zamówienia na swój samolot. Kompletnie nowa maszyna oznaczałaby, że wszystkie linie lotnicze, które zdecydują się na nowego Boeinga, będą musiały przeszkolić swoich pilotów, podczas gdy A trzysta dwadzieścia neo jest niemal identyczny jak poprzednik. Wprowadzając nowy model, Boeing nie miał pewności, że linie faktycznie zdecydują się na przejście na nowy model. Ich ogromnym źródłem przychodu są tanie linie lotnicze, które działają w modelu biznesowym, w którym posiadają tylko jeden typ samolotu, przez co dostają między innymi wielkie zniżki od producenta, ale również oszczędzają na serwisie, ponieważ ich mechanicy doskonale znają ten samolot oraz ich piloci mogą swobodnie zmieniać samoloty. Gdy linia się rozwije, po prostu domawiają ten sam typ samolotu, aby skalować swój biznes.
Jeśli teraz Boeing wycofałby się z produkcji kolejnego siedem trzy siedem, to linie typu Ryanair miałyby ogromny problem i najpewniej nadal chciałyby zamawiać siedem trzy siedem nowej generacji, zamiast chcieć bardziej nowoczesny, droższy samolot. Boeing po prostu czy by chciał, czy by nie chciał, musiał odpowiedzieć na ruch Airbusa w ten sposób, pogłębiając tylko swój problem. Problem, który ujawnił się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, razem z dwoma katastrofami najnowszego siedem trzy siedem MAX. Projekt samolotu został zweryfikowany w najgorszy możliwy sposób. Boeing obecnie walczy z kryzysem finansowym, a uziemienie tych samolotów może realnie doprowadzić firmę do bankructwa. Przed czym najpewniej uratuje ją amerykański rząd. Boeing zdał sobie sprawę, że nie może w nieskończoność ciągnąć projektu siedem trzy siedem i już w dwa tysiące czternastym roku, trzy lata po rozpoczęciu prac nad siedem trzy siedem MAX, wdrożyli program Yellowstone, czyli program budowy następcy siedem trzy siedem, który ma się ukazać do dwa tysiące trzydziestego roku. Jak wy widzicie przyszłość Maxów? Kiedy wrócą one do służby? I czy nie będziecie mieli jakichkolwiek oporów przed lataniem tym samolotem? Ryanair, aby ominąć problem zbuntowanych pasażerów, zmienił nazwę tych samolotów na Boeing siedem trzy siedem osiem tysięcy dwieście oraz będzie odmawiał zwrotu pieniędzy pasażerom, którzy nie zgodzą się wejść na pokład, gdy zamiast siedem trzy siedem nowej generacji będą mieli lecieć Maxem. W tym odcinku to już tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty oraz widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, cześć!